Witam serdecznie. Świat jest w szoku. Świat jest w totalnym szoku. Drodzy Państwo, Zimbabwe, Zimbabwe wprowadziło standard złota, gold standard, lub chociażby tak nazwało to, co wprowadziło. Szanowni Państwo, tak jest, pierwszy kraj na świecie wprowadził standard złota wobec swojej waluty. Ale proszę zaczekać, proszę zaczekać, bo oczywiście prawdopodobnie jest to jeden wielki kapiszon, który zwyczajnie nie wyjdzie, ze względu na to, że Zimbabwe to szesnaście czy tam siedemnaście milionów ludzi i nie posiadają w ogóle złota. Więc no, na świecie jest takie łubu-dubu, <laughs> które, szanowni państwo, niesie, że no mnie to bardzo śmieszny, śmieszy, bo Zimbabwe, y, y, mówią, że Zimbabwe wprowadziło standard złota wobec swojej waluty. No Zimbabwe to taki kraj, który ma hiperinflację i tak dalej, bo drukują pieniądze, rozdają pieniądze niczym Kaczyński, y, Duda i Tusk y, oraz Kosiniak-Kamysz, czyli niszczą swój pieniądz od bardzo długo, od bardzo długiego czasu. W danym momencie w Polsce też się niszczy pieniądz drastycznie. No i Zimbabwe tak zniszczyła swoją walutę. Zimbabwe tak zniszczyło swoją walutę, że stwierdzili, że wprowadzają, e, proszę zobaczyć, tutaj mamy the Zimbabwe, a to Zimbabwe się mówi, nie Zimbabwe, nie Zimbabwe, Zimbabwe się mówi, Zimbabwe, nie Zimbabwe, tylko <laughs> przepraszam, Zimbabwe. Nawet znałem kogoś z, z Zimbabwe. Zimbabwe Gold Zig has been the official currency of Zimbabwe since eighth April two thousand twenty-four, backed by five hundred seventy-five million worth of hard assets. No to jest joke, szanowni państwo, to jest joke. Naprawdę e, szesnaście milionów ludzi wprowadziło walutę e, opartą o złoto, <laughs> a tego złota mają tyle, co pewnie e, nie jedna firma sprzedająca e, złote monety w Polsce. <laughs> Szanowni państwo, taka jest rzeczywistość. Zimbabwe ma pięćset siedemdziesiąt pięć milionów w złocie i różnego rodzaju walutach, milionów dolarów, co, to, co stanowi, że to jest tylko dwa miliardy złotych. Jest to śmieszna sumka wobec całego państwa, więc to jest jeden taki wielki humbug. Ja, jakim cudem Zimbabwe mogłoby wprowadzić standard złota w swoim kraju, jeżeli nie posiadają złota? Oczywiście mogliby to zrobić, bo nawet jeżeli mają na przykład tonę złota, choć mają tylko chyba dwieście pięćdziesiąt kilo, gdyby mieli tonę złota, rzeczywiście mogliby zrobić tak, że ta tona złota jest ym, środkiem płatniczym, yy, znaczy się yy, wydrukowany dolar jest środkiem płatniczym w tym kraju.
Przepraszam, wydrukowana waluta. I cała waluta jest w tej tonie złota. Oczywiście tona złota to jest śmieszna ilość, no ale generalnie w jakiejś tam hermetycznej gospodarce <laughs> może by jakoś tam działało. Oczywiście mogłoby też tak to działać, że gdy chcą przyjść na przykład do Zimbabwe jacyś inwestorzy czy jacyś kupcy, no to muszą zapłacić właściwie we złocie, szanowni państwo. Czyli jeżeli na przykład coś kosztuje w Zimbabwe, to rzeczywiście można, można to tak ugryźć. Ja generalnie mówię wprost, ja nie, generalnie nie jestem fanem standardu złota. Ja generalnie nie jestem fanem złota jako środka płatniczego, prawda? Ja w ogóle nie jestem fanem żadnego środka płatniczego. Środki płatnicze są zmienne i to nie jest tak, że złoto jest jakimś takim wyjściem, które <laughs> da ci bogactwo twojego kraju. Mówmy sobie wprost, prawda? Ja lubię złoto, uważam, że złoto jest bardzo dobrą inwestycją, no ale jednak wie, wydaje mi się i wydaje mi się, że jednak pieniądze zawsze będą istniały, no bo przecież nie będziemy chodzili z sakiewkami, chociaż wcale to by nie było głupie, no ale te sakiewki by kradli, prawda, i tak dalej, ale złoto jako tako <clears throat> jest bardzo dobrą inwestycją, tylko że będzie zawsze ta moneta, znaczy się będzie zawsze, szanowni państwo, będzie zawsze ten pieniądz drukowalny, fiducjarny, czy karty płatnicze, no bo przecież nie będziemy chodzili z sakiewkami. E, Taka jest rzeczywistość. Jednak złoto będzie drożeć zawsze wobec drukowania pieniędzy. No i mamy taki problem w Zimbabwe. E, oczywiście mogliby tak zrobić, że właściwie za swoje produkty, no są w tak tragicznej sytuacji, że mogliby za swoje produkty oczekiwać właściwie płatności we złocie, w złocie, prawda? No bo jeżeli Zimbabwe chce za coś zapłacić, yy, chce coś sprzedać i ktoś chce kupić, no to oni mogą powiedzieć, ok, żeby u nas kupić, no może my w, w skarbcu nie mamy złota, ale żeby u nas kupić, to musisz zapłacić e, naszą walutą zigiem, czyli e, walutą opartą o złoto. I na przykład tona, powiedzmy, tona, nie wiem, bananów, no na przykład jeżeli w Zimbabwe rosną banany, albo jeżeli chcesz kupić słonia, prawda, powiedzmy o słonia, jeżeli chcesz kupić słonia, dobra, banany, chcesz kupić banany, no to na przykład taki banan jest yy, nominowany w walucie Zimbabwe, ale żeby dostać tą walutą Zimbabwe, ona jest oparta na złoto i w tym momencie na przykład taki banan kosztuje Taki banan kosztuje, tona banana na przykład kosztuje, Mniej na pewno kosztuje, ale będę takie proste liczby dawał, powiedzmy je, jedną uncję złota, prawda? Tona bananów powiedzmy, że kosztuje jedną uncję złota. No i jeżeli rzeczywiście taka waluta jest oparta o złoto, to to oznacza, że musisz zapłacić za to dziesięć tysięcy złotych w polskich złotówkach lub też te dwa tysiące czterysta dolarów, czyli wartość dzisiejszego złota, czyli mu-, musisz zapłacić dwa tysiące czterysta dolarów, wymienić te dwa tysiące czterysta dolarów na walutę Zimbabwe, no i dzięki temu jest to standard złota po części, prawda? No bo wtedy masz te, wymieniasz na miejscu dolary na papierki o nazwie Z I G, czyli Zimbabwe Gold, no bo ten, ta waluta w danym momencie się opłaca, przepraszam, nazywa The Zimbabwe Gold. To jest bardzo ciekawe generalnie. Ja mm, też chciałbym powiedzieć, że tak, że ja nie jestem jakimś fanem złota, yy, standardu złota, znaczy się standardu złota, ja lubię złoto, ale nie jestem fanem standardu złota. Yy, Jednak yy, jestem fanem umożliwienia płatności ludziom w, z-, w złocie, po prostu w złocie, prawda? Yy, Tyle. Ja uważam, że ludzie powinni mieć prawo zapłacić w złocie, czy w srebrze, czy też yy, w brylantach, czy tam czymkolwiek chcą. Ja tak uważam, że tak powinno być. Yy, Jednak yy, widzicie, no, czy ten The Zimbabwe Gold może jakkolwiek działać, jeżeli nie mają złota w skarbcu? Otóż generalnie, teoretycznie może. No bo jeżeli przyjeżdżamy do Zimbabwe i chcemy kupić tonę bananów i oni mówią, u nas tona bananów kosztuje jedną uncję złota. Jedna uncja złota, czyli możesz przywieźć do Zimbabwe jedną uncję złota i my ci sprzedamy tonę bananów. Mimo tego, że Zimbabwe nie posiada złota, a posiada tylko The Zimbabwe Gold Z I G, prawda, zacznie posiadać masowo złoto. Ponieważ możesz pojechać do Zimbabwe, nie musisz mieć euro, nie musisz mieć złotówek, nie musisz mieć dolarów australijskich, nowozelandzkich, kanadyjskich, funtów, dolarów amerykańskich, nie musisz mieć nic oprócz tej uncji złota. Czyli możesz pojechać do Zimbabwe z jedną uncją złota, wjeżdżając do Zimbabwe idziesz do Narodowego Banku Zimbabwe i siedzi tam taki odpowiednik pana profesora Glapińskiego ze swoimi bystrzakami, mają taką, taki guzik, prawda? No i przychodzisz, dajesz, dajesz tą, yy, yy, ja to tak oczywiście się śmieszkuję, żeby to było, szanowni państwo, wesołe, prawda? No i przychodzisz do takiego Narodowego Banku Zimbabwe, dajesz im tą uncję złota, no i oni ci drukują odpowiednik nominałów w The Zimbabwe Gold, czyli w ich walucie. No ich waluta się nazywa dosłownie The Zimbabwe Gold. Ja oczywiście chciałbym przeprosić wszystkich Zimbabwijczyków, nie wiem jak się to wymawia, bo zawsze mówiłem na Zimbabwe, Zimbabwe, chyba Zimbabwe, czy, a to się mówił, widzimy tutaj jest napisane Zimbabwe, Zimbabwe, prawda? Tak więc, no i, i, i słuchajcie, jedziecie do Zimbabwe i wymieniacie sobie tą walutę, da, dajecie tą jedną uncję złota, no i ta jedna uncja złota odpowiada na przykład tysiąc The Zimbabwe Gold, czyli tysiąc zików. No i te tysiąc zików dajecie temu plantatorowi bananów, no i tak, plantator bananów ma tysiąc zików, tak? Tysiąc zików, jest szczęśliwy, ty masz banany. Yy, Narodowy Bank Zimbabwe się cieszy, siedzi tam taki pro, odpowiednik profesora Glapińskiego z bystrzakami. Oni się cieszą, bo właśnie przy, przywiozłeś im uncję złota. Przywiozłeś im uncję złota, czyli tak, oni mają mimo tego, że, mimo tego, że Narodowy Bank Zimbabwe w ogóle nie ma złota, mimo tego, szanowni państwo, że nie mają złota, yy, ci nie są w stanie, nie jesteś w stanie pójść do Narodowego Banku w danym momencie zapewne Zimbabwe im wymienić swoją walutę na złoto, no to niedługo możesz być w stanie coś takiego zrobić. Ze względu na to, że jeżeli będą przyjeżdżać tam ci ludzie i będą dawać te złoto, oni będą emitować odpowiednio do ilości posiadanego złota te waluty. Oczywiście to jest trochę kiepskie, no bo wiecie, no to kiedy zaczną wymieniać, prawda? Kiedy zaczną wymieniać to złoto, to jest problem, prawda? Yy, tak więc yy, to jest tylko, oczywiście w tym jest trzysta pięćdziesiąt dziewięć dziur, ja tylko sprzedałem taki koncept, proszę tutaj z tego nie robić wielkiego łubu-dubu, bo ja tylko sprzedałem koncept, jak uzyskiwać złoto yy, i emitować pieniądz nie posiadając złota. Emitować pieniądz oparty o złoto nie posiadając złota. No to na przykład między innymi jednym ze sposobów, jednym z korytarzy yy, pozyskiwania tego rodzaju, szanowni państwo, e, e, złota, to właśnie jest taki sposób, że przyjeżdżamy, dajemy jedną uncję, oni dają nam wyemitowany pieniądz, idziemy do rolnika, on daje nam tonę bananów, my nie mamy uncji złota, mamy tonę bananów. Rolnik ma, rolnik ma tysiąc zimbabwańskich pieniędzy, yy, Narodowy Bank ma jedną uncję, ten rolnik może teraz, w tym momencie, ten, dzięki temu ten rolnik może pójść do Narodowego Banku Zimbabwe, dać te tysiąc zigów, no i dostanie tą uncję. Oczywiście, <laughs> jak to tam będzie, no ja się śmieję z tego, prawda, bo Śmieję się z tego, bo to jest oczywiście jakoś tam wszystko możliwe, zakładając, że oni wydrukują teraz te pieniądze, ale i tak nikt nie będzie mógł wymienić tego na złoto. No bo jak ktoś może wymienić to na złoto? No może właśnie w, w, w taki sposób, jak powiedziałem, no ale jest jeszcze in, sto innych rzeczy, problemów, to mu, musi być przejściowe, jakiś tam taki sposób, musi to być zrobione pod gigantycznym reżimem, zakazami i nakazami w ten sposób. Tak więc tutaj taka wiadomość, jeżeli chodzi o złoto. Jeżeli chodzi o złoto, a drugą wiadomością, jeżeli chodzi o złoto, to szanowni państwo, jest następująca wiadomość, ale o niej opowiem po tym, jak się napiję. Drugą taką wiadomością jest, może Zimbabwe wprowadziło standard złota, ale u nas w Polsce nie ma standardu złota. Jednak, szanowni państwo, w Polsce można kupować masowo złoto na ulicy już, w sklepach na ulicy takich zwykłych, prawda? Można sobie pójść i na przykład w Polsce już bardzo dostępne są złote monety, złote monety bulionowe wszelkiego rodzaju. I można na, na polskich ulicach, szanowni państwo, czyli tak jak się mówi po angielsku, czy tam w Ameryce, na High Street możesz sobie pójść kupić złote monety. Od tak, nie musisz tego zamawiać. Jest to teraz bardzo powszechne. No, standardu złota w Polsce nie ma, no ale wiecie, w Ameryce też możesz yy, pójść sobie kupić brylanty, czy tam coś, no normalne, tak? Po prostu w danym momencie możesz pójść sobie od ręki kupić monety złotowe i możesz sobie kupić yy, filharmonik wiedeński, możesz sobie kupić yy, amerykański bizon, możesz sobie kupić Krugerandy, amerykańskiego orła możesz sobie kupić, kanguro możesz kupić, wszystko możesz kupić. Somalijskiego słonia, Big Five, złoty słoń, wszystko możesz kupić. Można kupić jednouncjowe monety, można kupić uncjowe monety. Taka jest w danym momencie, szanowni państwo, rzeczywistość w Polsce. To się już dzieje od pewnego czasu. Zapewne podejrzewam, że już można kupić małe sztabki, duże sztabki. Podejrzewam, że już niedługo będzie taka sytuacja, że będzie można, szanowni państwo, kupować jeszcze mniejsze sztabki na ulicy, prawda? O, można kupić pięciogramowe sztabki, dziesięciogramowe sztabki, dwudziestogramowe sztabki i to wszystko jest certyfikowane. Tak więc, no, dzieje się, dzieje się, jeżeli chodzi o złoto. No ale nie dziwmy się, jeżeli złoto drożeje drastycznie, waluta jest drukowana, no nie dziwmy się, mówi się, że generalnie oprocentowanie jest wysokie, ale nie do końca jest wysokie, szanowni państwo, oprocentowanie nie do końca jest wysokie i tego ludzie nie do końca rozumieją, bo na przykład robiłem wczoraj, proszę zobaczyć, tu mamy wykres, wykres, proszę zobaczyć, wykres funta brytyjskiego do złota i na przykład I na przykład wykres funta brytyjskiego do złota pokazuje, że no, funt brytyjski, szanowni państwo, stracił do prawie dwóch tysięcy funtów za jedną uncję. Proszę sobie to wyobrazić. dwóch tysięcy funtów za jedną uncję. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć funtów. Dlaczego? Ponieważ na przykład w Wielkiej Brytanii dalej można otrzy-, ludzie dalej mają kredyty zamrożone na trzy procent, dwa procent, cztery procent, a w danym momencie dalej istnieje możliwość otrzymania kredytu na pięć procent na przykład, prawda? Na pięć procent, proszę sobie to wyobrazić, na pięć sześć procent, mimo tego, że Bank Anglii ma oprocentowanie pięć dwadzieścia pięć, to oprocentowania są bardzo bliskie właśnie kredytów hipotecznych, czyli co to oznacza? No, dla nas to oznacza, no na przykład w polskich bankach oprocentowania są na dziewięć, dziewięć i pół i dziesięć na kredyty hipoteczne. To oznacza, no, że u nas one są ba-, bardzo, bardzo drogie, te kredyty, szanowni państwo, jeżeli chodzi o oprocentowanie. I generalnie same kredyty są źle konstruowane, są bardzo trudno, nie, i, trudne i niebezpieczne, bo nasz rynek bankowy jest w tragicznym stanie. W tym samym czasie w Hiszpanii kredyty bez opłat są pokazywane na trzy, trzy i pół procent, czyli znacznie niżej niż oprocent-, oprocentowanie Europejskiego Banku Centralnego, czyli E C B, European Central Bank. Wiecie, no w Hiszpanii można dostać kredyt na cztery procent, tam apartament stumetrowy w Hiszpanii na kredyt z dwudziestoprocentowym wkładem, szanowni państwo, rata wychodzi czterysta euro, a minimalna wypłata w Hiszpanii to jest tysiąc sto czy tysiąc dwieście euro. Czyli w Hiszpanii stumetrowy apartament przy morzu, prawda, przy oceanie, yy, yy, wynosi jedną trzecią minimalną wypłaty. Jedną trzecią minimalnej wypłaty, tak? To tak jakby w Polsce stumetrowe apartamenty można było kupić na kredyt, powiedzmy z piętnasto-dwudziestoprocentowym wkładem, na ratę tysiąc złotych miesięcznie albo tysiąc dwieście. Proszę sobie to wyobrazić. Tymczasem w Polsce, no, raty na tego rodzaju nieruchomości to jest pięć, sześć, siedem tysięcy złotych. pięć, sześć, siedem tysięcy złotych, w zależności w jakim mieście, prawda, i tak to jest u nas napompowane. Więc musimy zrozumieć, że ta inflacja generalnie szybko spada, ale pieniądz dalej jest masowo drukowany. Pieniądz dalej jest masowo drukowany, bo kredyt to jest nic innego jak drukowanie, jak emitowanie pieniądza. Masowe emitowanie pieniądza w sposób sztuczny. W sposób sztuczny, prawda? Tak więc u, nam się wydaje, nam się wydaje, że my mamy wysokie oprocentowanie. I to jest prawda, mamy wysokie oprocentowanie, ale z drugiej strony w innych krajach są jeszcze wyższe oprocentowania. Tylko że oprocentowania, widzicie, w funcie są jeszcze niższe niż u nas i jeszcze niższe niż w, w euro są jeszcze niższe.
Więc ten pieniądz dalej w porównaniu do wielu, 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 wielu krajów jest bardzo tani. Co to oznacza? Że on będzie emitowany. A jeżeli będzie emitowany, co to oznacza? Że złoto musi drożeć. I co to oznacza? Że jeżeli będzie tak samo emitowany, proszę zobaczyć, jeżeli będzie tak samo, tutaj mamy, proszę zobaczyć, E U R P L N, przepraszam, X A U, X A U E U R, to jest złoto do euro, proszę zobaczyć. Jeżeli dalej będzie tak emitowany, proszę zobaczyć, jeżeli pieniądz dalej będzie tak emitowany, proszę zobaczyć, proszę. W euro złoto kosztowało w dwa tysiące piątym roku trzysta siedemdziesiąt trzy euro za jedną uncję. trzysta siedemdziesiąt trzy euro za jedną uncję. Szanowni Państwo, tutaj mamy wykres godzinowy. Proszę zobaczyć. Złoto doszło do dwa tysiące dwustu osiemdziesięciu sześciu euro. dwa tysiące, no dwa tysiące trzysta euro, a było trzysta osiemdziesiąt euro. Mamy cenę kilka dni temu dwa tysiące trzysta euro, a było po trzysta sześćdziesiąt euro. Cóż to oznacza? Że gdyby wydarzyło się, gdyby wydarzyło się tak, oczywiście te oprocentowania nie będą tak niskie, ale w inny sposób może być pieniądz emitowany. Ale gdyby wydarzyło się tak, że pieniądz będzie emitowany w podobny sposób, no to złoto i złoto nie zostanie opodatkowane, zakazane i tak dalej. To będziemy mieli sytuację, w której, szanowni państwo, dwa tysiące trzysta podzielić na trzysta osiemdziesiąt, euro umocniło się, przepraszam, złoto umocniło się do euro sześciokrotnie. Sześć razy euro straciło do złota. Tylko że wtedy ludzie mieli inną świadomość, był szał na krypto, na nieruchomości, to, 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 to. A teraz ludzie widzą wartość złota, no to będzie to samo. To, szanowni państwo, dwa tysiące trzysta razy sześć to dziesięć piętnaście lat złoto bez żadnego problemu, jeżeli będziemy mieli podobną sytuację, będzie kosztowało czternaście tysięcy dolarów. czternaście tysięcy dolarów. Oczywiście, mogą zakazać, mogą opodatkować, mogą to, mogą tamto. Wszystko może się zdarzyć, tak? Wszystko może się zdarzyć, Ta, tak może być, ale czy tak będzie? No tak y, nigdy przez dłuższy okres nie było, a czy tak będzie? To już jest druga sprawa. Szanowni Państwo, y, raczej na to się nie zanosi. Przede wszystkim, jeżeli mieliby opodatkować złoto, to moim zdaniem szybciej to by próbowali zakazać tych wszystkich kryptowalut. No bo złoto to jeszcze, to jeszcze jest jakiś sens, jakieś to, jakieś tamto, no ale te kryptowaluty to już, prawda, to już by szybciej kryptowalut. To kryptowalut nie zakażą, bo złoto zakażą, Kryptowalut nie opodatkowywują, to złoto opodatka-, opodatkują? No ja nie, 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 nie widzę tego zbytnio. Może tak się zdarzyć, ale no cóż, taki już jest świat. Szanowni Państwo, zapraszam do subskrybowania tego kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania, a przede wszystkim do obejrzenia następnego filmu, który pokazał się na ekranach Państwa monitorów, ze względu na to, że mogą być to jeszcze ważniejsze informacje aniżeli te, które przekazałem Państwu w tym filmie. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.